Jesteś w miejscu publicznym, jak poczekalnia na lotnisku, i ostrożnie wpisujesz hasło na terminalu płatniczym lub klawiaturze. Rozglądasz się, upewniając się, że nikt nie patrzy na twój ekran ani na twoje ręce. Czujesz się bezpiecznie, ale złodziej nie musi widzieć ruchu twoich palców. Wystarczy, że zobaczy ciepło, które po nich zostało. To jest atak termiczny. Atakujący używa kamery termowizyjnej o wysokiej rozdzielczości, która może być nawet prostym dodatkiem do smartfona. Gdy odchodzisz, celuje on kamerą w klawiaturę, której właśnie użyłeś. Każdy naciśnięty przez ciebie klawisz pozostawił słaby ślad cieplny z opuszka palca. Na obrazie termowizyjnym te niedawno dotknięte klawisze jasno świecą. Analizując jasność, atakujący może określić kolejność, w jakiej je naciskałeś. Najjaśniejsze klawisze były dotknięte jako ostatnie. W kilka sekund może odtworzyć twoje hasło lub PIN. Ten atak nie wykorzystuje żadnego oprogramowania, wykorzystuje fundamentalne prawa fizyki. To prowadzi do następującego pytania o nasz fizyczny świat. Jeśli nawet ciepło naszego dotyku może zdradzić nasze sekrety, co tak naprawdę jest jeszcze prywatne?